Ale Jagiellonia to jest w ogóle hicior. Normalnie 3-0 wygrali z tym jakimś, z tym Cercle Bruges, jakimś klubem z tej, no, Belgii. I Jagiellonia, no, 3-0 wygrała i Pululu strzelił przewrotkę i karnego strzelił. Pululu to musi być król strzelców tego sezonu w lidze konferencji. On strzelił najwięcej bramek jak na razie i do tej pory, czyli 8 bramek na razie strzelił w lidze konferencji. No i chyba Jagiellonia już dojdzie do ćwierćfinału, no. Już chyba nie ma szans, żeby to Cercle Bruges coś zrobiło. Jak oni zrobią comeback, to Cercle Bruges 4-0, jak oni sobie taki comeback w rewanżu, to jest normalnie chyba będzie upokorzenie roku dla mnie. I to tak dosłownie, no. Więc Jagiellonia powinna, no, na luzie dojść do ćwierćfinału bez żadnych mniejszych albo nawet większych problemów, czego nie można powiedzieć takiego samo dla legionistów. No.